Dopiero jak się wszystko...
Jesteśmy ponownie.
Tak. Y, proszę bardzo, nasze wyglądają.
No jest dobrze.
Y, o, to moje ochyctwo, a to Martyny ładne. Tylko gdyby nie cebula i to pomidorowe.
Okej, także my to teraz musimy wypić.
Jakby co? Y, te soki, y, te...
I co wam pokazywałam na samym początku, mamy do picia, to, bo to jest dobre.
Dobra, y, to...
Okej, zaczynamy.
Nie, czekaj!
Ty masz mniej, to jest nie fair. Mogę ci oddać.
No, ale ja mam gorsze. I...
Mogę ci oddać.
Nie. Y, słuchaj, y, to tak, y, reguły są takie. Dopiero jak się pije całe, to wtedy można popić y, to.
Można wypić, dobra.
Dobra.
Okej. Ale ja muszę mieć łyżeczkę, bo ja tą cebulę w kawałkach.
Dobra, ale ma wszystko zjeść, nie?
No.
Jakie?
Mmm. Całkiem smaczne, oprócz tej cebuli.
E. O.
Najpierw ta cebula, a później jogurt dobrze został cały.
Mm. Ciasteczko chrzan. Dobra.
Owoc z cebulą, fuj.
Co to jest? O, fu, chrzan.
<laughs> Albo pasztet.
Ale ostre. Ostre.
Okej, ogólnie to moje nie jest takie złe.
To jest ostre. Mm.
Dasz fajne pasztety?
Mm. To ostre jest.
Moje też była cebula.
O Jezu. Ale nie chrzan.
Mm, owoc.
Nie radzę tego robić. Jak macie chrzan i pasztet.
Przepraszam, mogło być gorzej, mógł być jeszcze czosnek.
Mm. Ja już wypiłam.
Okej.
Zapraszamy na następne. To będzie pizza challenge.
Ty już swoje pij.
Czekaj.
Ej.
O. Ah, ale ostre.
O, no, to żeś mi komplement zajebała. On patrzy, a on ma całe ręce tu, jak ciągnął koc,
Dobra, to <laughs> może ty dopijesz, a my już się pożegnamy, co?
Okej.
To do zobaczenia. Następny odcinek to będzie Pizza Challenge. Albo Ice and Salt.
Czyli?
Um, żytna sól i lód, nie? I zamrażanie skóry.
Nie.
Lub Cinnamon Challenge. A nie, następny to Pizza Challenge, na pewno. Co nie?
No, no i dziewięćdziesiąt Więc ja będę zaczynać.
I to będzie u mnie w domu. A więc... Znaczy u mnie na ogrodzie na pewno. Więc pa!
Także cześć. Fuj.